Czy tak jak ja jesteś posiadaczem jednego monitora i masz dosyć ciągłego alt-tabowania z gry na przeglądarkę? Albo masz dosyć ciągłego grania na małym oknie w takim stylu? Jak tak, to mam dla ciebie coś specjalnego. A nawet jeżeli masz dwa monitory, to nie uciekaj, bo ciebie też może to zainteresować. Siemanko, ja jestem Baz i dzisiaj pokażę wam coś, co odmieni eksplorację. Kojarzycie aplikację Overwolf? Mi się ona kojarzy głównie z League of Legends, gdzie mamy masę nakładek na minimapę oraz wsparcie z doborem runek i tym podobne. Dosłownie wczoraj na naszym Discordzie, na który was przy okazji zapraszam, podesłaliście tą oto nadzwyczajną interaktywną mapkę. No ale zaraz, interaktywnych mapek jest już sporo, co w niej takiego nadzwyczajnego? Ano moi drodzy, już wam mówię i objaśniam. Jest to interaktywna nakładka, nad którą jest jeszcze sporo pracy, ale już teraz oferuje bardzo wiele. Poza standardowymi opcjami interaktywnej mapki oraz tego, że jest to nakładka, najlepszą zaletą tego jest live tracking echa.
Think you can catch up?
Konfiguracja jest bardzo prosta, a do interfejsu idzie przywyknąć w minutę.
Morphin' time.
Zapamiętać skróty klawiszowe to kolejna minuta, a później to już sielanka.
Swift and resolute.
Jak Cię zaciekawiłem, zostaw łapkę i suba, to pomaga mi rozwijać kanał. Dzięki. Linki znajdziesz w opisie tego filmu, nie przedłużając. Pobieramy Overwolfa, instalujemy i odpalamy jako administrator. Klikamy w lupę i piszemy Wuthering Waves. Instalujemy aplikację. W ustawieniach zezwalamy na nakładkę. Odpalamy apkę. Odpalamy grę. F sześć uruchamia oraz zamyka widoczność całej nakładki. Ctrl Tab zmienia nam nakładkę i grę. Pierwsze co robimy to konfigurację. Aby korzystać w formie nakładki, jak widzicie na filmie, Second Screen Mode odznaczony, Live Mode zaznaczony. Klikamy Live Sense, odpalamy link poniżej, wyłączamy adblocka na stronie, klikamy Live Sense na stronie, Connect na zakładce oraz Connect na stronie i gotowe, mamy połączenie.
Everyone safe and sound? Looks ready to
Teraz pozostaje nam zaznaczyć, co potrzebujemy i ustawić minimapkę. Podstawowo wygląda ona tak. Ustawiamy wedle upodobań.
ready to roll out.
Ja ją sobie rozciągam, ustawiam brak tła. Ustawiam sobie elitki oraz co mi akurat będzie potrzebne.
And resolute.
Live Mode działa tylko na echo. Każde inne aktywności odznaczamy ręcznie, czyli Ctrl tabujemy, kierujemy na to, co zebraliśmy i odznaczamy. W ustawieniach możemy ustawić, aby zaznaczone elementy znikały z mapki. Teraz pokażę Wam, jak to działa w grze podczas farmienia ech z wykorzystaniem wiedzy o P T, czyli czwarta elitka drobi echo. Ustawiamy sobie wszystkie elitki oraz dla wygody odpalamy databank i trakujemy moba, którego potrzebujemy. W tym przypadku wybrałem wilka. Idziemy nabijać P T po okolicznych elitach. Przed chwilą dropnąłem jednego ptaka. Ok, dostałem fiolet. W drodze do wilka na nakładce pokazują się inne elitki, także idę najpierw ubić inne elitki, aby nabić sobie P T.
Dużo łatwiej nam jest zbudować pity, aby faktycznie to echo otrzymać. Ja w tej chwili wiem, że mam trzy. Tak? I tutaj widzę wilka i chciałbym wilka, więc co robię? Triggeruję wilka i tego wilka biję, bo on daje mi echo, którym jestem zainteresowany, więc w pierwszej kolejności zabijam go. Proszę bardzo. Czwarte, dostałem wilka i w tej chwili mam zero pity, więc po prostu biję zwykłe małpki, które interesują mnie troszkę mniej.
Swift and resolute. One with the sound.
Dla przykładu, tylko aby wam to pokazać, zabiłem jedną małpkę, mam jedno pity. Biegnę dalej, widzę, że mamy tutaj trzech przeciwników, chcę mieć wilka, więc co robię? Dla pewności zabijam najpierw pupeta.
One with the sound. Sound.
Dla pewności zabijam najpierw pupeta. Oczywiście może mi dropnąć jego echo, ale nie zrobiło się to, więc mam w tej chwili dwa pity, bo zabiłem małpkę, zabiłem pupeta, więc zabijam trzecią małpkę, która... Wow. <laughs> Zabijam trzecią małpkę, która może mi dać echo, ale mi nie dała tego echa, więc mam w tej chwili gwaranta na wilka. Skoro mam gwaranta na wilka, to go zabijam. I dostałem wilka. To był akurat fajny przykład, bo tutaj było bardzo dużo elitarnych mobów obok siebie. Zabijam sobie po prostu kolejną małpkę, mam jeden pity, zabijam sobie drugą małpkę, mam dwa pity.
Swift and resolute.
Mogę zrobić dwie rzeczy. Albo zaryzykować i na trzecim dropnąć wilka, najwyżej go nie dostanę, albo skręcić tutaj na tego, zabić go, zaryzykować, że dostanę na trzy pity echo, albo zbudować sobie pity i mieć gwarancję, że dostanę wilka. I jak widzicie, nie dostałem trzeciego, bo mam w tej chwili gwarancję na to, że dostanę to echo, które mnie interesuje. Widzę, że tu jest wilczek, po prostu go atakuję, po prostu go zabijam i mam echo. Dziękuję. Jak widzicie, w ten sposób dużo przyjemniej szuka się elitek do nabijania pity. Dużo łatwiej też jest zlokalizować skrzynki, blobfly'e czy na przykład kwiatki. Dajcie znać, co myślicie i czy skorzystacie z takiej mapki. Miłej zabawy w farmieniu ech i do zobaczenia na streamkach albo następnym video.